Bogdan Marusia jest dziś naszym gościem. Wybory do sołectw w mieście i gminie Brzozów miały miejsce początkiem marca. Jak pan ocenia tutaj osiągnięty swój wynik w Grabownicy Starzeńskiej?
Dzień dobry, witam wszystkich. Do wyborów na stanowisko sołtysa Grabownicy Starzeńskiej przystąpiłem po częściowym namówieniu przez mieszkańców oraz w wyniku analizy potrzeb tej miejscowości, być może wynikających z zaniedbań. Same wyniki oceniam pozytywnie, ponieważ zgodnie z moją wolą do konkursu przystąpiłem, aby go wygrać.
Na jakie aspekty w swojej pracy będzie kładł pan taki największy nacisk?
Nacisk na infrastrukturę drogową oraz organizowanie imprez i uroczystości mających na celu zintegrować społeczność wiejską. Chciałbym dotrzeć też do dzieci i młodzieży, gdyż uważam, że ich wychowanie jest celem nadrzędnym.
Wspomniał pan o inwestycjach, no to jakie są takie najważniejsze dla tej lokalnej społeczności?
O inwestycje to chciałbym rozpocząć poprawę komunikacji i bezpieczeństwa na drogach. W tym celu będę ubiegał się o rozpoczęcie i kontynuację budowy ronda na skrzyżowaniu dróg wojewódzkich. Jednocześnie pilnym zadaniem jest wyznaczenie przejścia dla pieszych na drodze wojewódzkiej. Widzę potrzeby także naprawy dróg gminnych, które zostały zniszczone podczas zimy. Przyszłościowo chciałbym zrealizować postulaty mieszkańców objętych oświetleniem przy drodze gminnej, gdyż w okolicy powstaje nowe osiedle mieszkaniowe i mieszkańcy poruszają się od wczesnych godzin rannych, a niejednokrotnie wracają też po godzinach pracy w godzinach nocnych.
O tą współpracę z burmistrzem, z samorządem chciałbym zapytać, czy zgodzi się pan z tą tezą, że ona jest nieodzowna do tego sprawnego funkcjonowania no na linii choćby sołectwo, Urząd Gminy?
Tak, jesteśmy jednostką podlegającą na terenie należącą do gminy Brzozów, bezpośrednio podlegającą pod burmistrza. Z własnego doświadczenia wiem, że radni gminni oraz burmistrz pozytywnie opiniują wnioski o dofinansowanie, jeżeli uważają, że to dofinansowanie jest uzasadnione.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.